Siemano, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj wycieczka rowerowa, tylko powiem, sytuacja jest taka, że moi koledzy już jadą rowerami, a ja dopiero wstałem i muszę ich dogonić. A dzisiaj jedziemy do Tenczynka, jest to 30 km w jedną stronę, więc myślę, że moimi nogami da radę to zrobić. A teraz sorry, więcej się nie zagadam, bo muszę po prostu jechać.
Dobra, część materiału będzie z telefonu. Ja mówiłem tak, muszę się spotkać z ziomalami na jubilacie. A trochę spóźniony jestem i jadę z rowerem. Więc ogółem to nie wiem. Myślę, że 20 minut będę na jubilacie. Będę jechać przez Ruczaj, więc yo. I sorry, że to materiał z telefonu, ale tak mi wygodniej. A to jestem ja w najszybszych okularach, jakie znalazłem w domu. I jest zajebiście. Dobra. Jadę, już jestem na Słomianej ulicy, koło domu Radosława. Oni są jakieś 2 km przede mną. O, mamy stację benzynową. Ale tych doganiam, bo tu taki power, horsepower, 5 koni mechanicznych mam w nogach, więc to więcej niż kosiarka ogrodowa Maxa. Ale poza tym to jest git, naprawdę. To jakaś pani jedzie. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, ale no, najwyżej się dogram na mikrofonie w domu. A tak to let's go. Proszę Państwa, już jesteśmy nad Wisłą, a koledzy powinni być już po drugiej stronie tego mostu. Dobra. Znalazłem ją ziomali, jadą. Dwójka jeszcze jest gdzieś bardzo z przodu, bo się wyrwali jak konie po betonie. Mówię o Radku, tobie i o Klocu, więc PogChamp i słyszymy się zaraz.
Następnie będzie dwór w Minkowie.
Romantyk pierdolony.
Tam będzie sklep ABC, w którym się można zaopatrzyć.
Możemy się zaopatrzyć.
A następnie będzie... Coś powiem kilka słów do kamery. No siedzimy właśnie na takim ładnym przystanku w miejscowości Cholerzyn pod sklepem Ulorka. Lekko kurwi menelem, ale tak nie za mocno, tak średnio. Klimat jest bardzo dobry, atmosfera dopisuje, pogoda piękna. Lecimy.
Kajetan aż tak nie zamula.
Walczymy o lokalne prawa.
Dokładnie. Lokalna społeczność zaraz będzie nas tutaj chciała dojechać, ale...
Właśnie nie, nie będą chcieli nas. My jesteśmy z nimi, nie dla obwodnicy w Cholerzynie.
Nie dla tirów.
Kraków wspiera protest, o, te sprawy.
No.
Czerwone światło, a nikt nie jedzie.
Może oni też mają czerwone.
Ile mamy do celu?
Tak 13-12 km.
O.
12 jakoś.
To jest tyle co ode mnie z Lipno do domu.
Jedziemy przez las. Jeszcze tylko jakieś 6 km. Przede mną jadą chłopaki. I w sumie jest git. Co prawda lekko nogi już pieką, ale naprawdę myślę, że bez problemu dojedziemy. Najgorzej z powrotem może być, ale to trudno. No dawaj, dawaj.
Nagrywa się? Kameruje się? No proszę Państwa, przyjechaliśmy do Tenczynka. Po lewej stronie widzicie Państwo znakomity barokowy kościół. Kiedyś był
Nie wiemy, czy barokowy, przepraszam, że wszedłem ci w słowo, drogi Piotrze.
w zasadzie
Jak widzimy, sklepienie, pewnie święty Józef, aniole.
sklepienie. Tutaj święty Józef wykuty został z pięknej betonowej skały. Majestat tych dwóch doskonałych figur podkreśla ich piękny kolor.
To jest zapewne Mikołaj Kopernik, znany też jako biskup Krakowa. Pamiętajmy, Kopernik też była kobietą.
Ciekawostka jest taka, że Mikołaj Kopernik pochodziła z Torunia, a druga ciekawostka jest taka, że Kopernik rymuje się na przykład z piernik. No, dziękuję.
Chodźmy dalej, chodźmy dalej. Jak widzimy, widać tam piękny obraz Matki Boskiej Tęczyńskiej.
Zapraszamy do środka. Zapraszamy, zapraszamy.
Nie no, bez przesady.
Zapraszamy tam. Niestety jest zamknięte. Musimy najpierw się włamać, potem Państwa zaprosimy. Dziękujemy.
Ile mamy, Piotrek, kilometrów?
No ja mam 46, ale z chaty jechałem. Niecałe 4 dychy będą.
No, jakoś tak, więc jeszcze trochę i drugie tyle.
Coś takiego.
Więc to jest super, nie, Piotrek?
Jest wpyte.
Klocu, dogoniliśmy was, prawda?
O, ale dogoniliście.
A, 20 minut.
Było doganiane.
Dobra, jesteśmy już pod browarem Tenczynek. Browar Tenczynek, który oczywiście, o, złapał fokusa. I teraz będziemy coś zjeść, a tam sobie stoi świetny Kajetan. Kajetan, jak się bawisz?
Zajebiście. Jest pompa, jest wykurwiście.
No i to jest... <laughs> No i to jest prawilny chłopak, a nie jakieś marudy.
A nie jakieś bolki.
No.
Tutaj sobie robotnicy pracują.
Ja zaraz przez las. Tam w oddali jadą chłopaki, bo odpisywałem Kajetanowi. Co prawda trochę już mnie już nogi bolą, więc nie jest zbyt ciekawie. Musimy do końca tej drogi dojechać. Tyle jest za nami. Nie wiem, czy to widać.
Ale jedziemy no. Dopiero godzina 16 chyba, więc do Krakowa jeszcze dojedziemy dziś. O, auto jedzie. Dobra. Zobaczymy, jak przejedzie, z jaką szybkością. To może być całkiem ciekawe. Wolniutko jechało. No, to tyle.
Chciałbym jeszcze powiedzieć, że tutaj w tym miejscu Kajetan wtacza się na górę po tym, jak ja wjechałem. No i tylko nagrałem z drona i też będą inne przebitki.
Witamy serdecznie. Jesteśmy w lesie. Czekamy na Kajetana, który się zmęczył, bo reszta ekipy już pojechała. Idziemy zaraz na zamek, zobaczyć zamek w Tenczynie. No, jest.
Ja wam mogę opowiedzieć anegdotkę. Pamiętam, jak w podstawówce, pewnie gdzieś w czwartej klasie, było takie zadanie na polski, trzeba było nagrać wywiad, nie?
No.
Ja do tego wywiadu wziąłem mojego ziomka, który grał na fortepianie, no i się tam go... Pierwsze pytanie było takie, na jakim instrumencie grasz, nie? Bo on chodził do szkoły muzycznej. I on nie zdążył odpowiedzieć, a w tym momencie w kadr wszedł Aleksander i powiedział: na czarnej dupie, a nie na fortepianie, nie? Tak się skończył wywiad.
No. I tak sobie właśnie czekamy na Kajetana, który zaraz powinien stamtąd wyjechać.
Anegdotka.
Ale czy wyjedzie, tego nikt nie wie, bo to Kajetan.
W sensie, zakładamy, że jest w połowie góry, no ale gdzie jest naprawdę, to nikt nie wie.
No ale jest jak jest. Tu jakiś Citroen Berlingo jedzie.
O!
Nie wiemy, co się stanie z Kajetanem. Kajetan!
<laughs> Ale echo niesie.
Kajetan!
O Ciśunie.
No, chyba go nie ma w pobliżu jakichś 10 kilometrów, więc trochę lipa. O!
Zaraz się szkło rozbije.
Klocu napieprza szyszkami. Jest grubo, nie? Ogółem to wychodzimy teraz na górę, czy na zamek.
No i Piotruś się wyrwał. Dalej idzie Klocu, tu jestem ja. A tam gdzieś Kajetan się sunie. Powoli. No i tak to sobie idziemy. Dobra, jesteśmy na zamku Tenczyn już. Weszliśmy za free, bo w ciągu tygodnia za darmo można zwiedzać. No i sobie pozwiedzamy chwilę i będziemy zawijać na Kraków, tak mi się wydaje. Bo ja już ogółem jestem zmęczony. Kajetan to tu się w ogóle nawet nie wtoczył, więc może być dość ciężko. Po mnie chyba widać, że no troszkę jestem spocony i w ogóle. Ale to chyba dobrze, bo takie dość już mamy chyba 60 km. Nie wiem w sumie ile. Ale sobie idę teraz do nich. Tam są, idą se. Jest git, jest git, naprawdę. Tylko taka kolka mnie złapała w sumie. Tutaj widok na Tatry mamy. O, są Tatry. Kiepsko na kamerze widać, ale widać. Ja widzę. A tu Klocu pozuje, jaglak. Jest git. No, jesteśmy już koło Wisły. Gdzie jesteśmy, Piotruś? Jesteśmy koło Wisły, nie? No. Jakieś 15 km i ja będę bynajmniej w domu, więc git. <laughs> No, także jestem, sobie siedzę. Tu mam rower, wszyscy już pojechali, bo Klocu z Kajetanem poszedł. Pojechali na składniki. Jaglak odpalił petardę, bo powiedział, że przed zmrokiem chce być w Wieliczce w domu. Ja mnie tak nogi bolą, że się zatrzymałem na chwilę. I jem sobie cukierki pudrowe. Jest super. Auta jeżdżą, ludzie się na mnie patrzą, nagrywam vloga. Potężny youtuber z Krakowa, yo! Trzymajcie się!
Dobra, właśnie kończę w sumie montować ten film. I zajechałem do domu. Jestem w domu aktualnie, sobie montuję. I w sumie fajny dzień. Jak najbardziej na plus. Było spoko. Trochę się zmęczyłem. Było co umyć włosów, ale jestem taki opalony na twarzy. To jest szok. No, więc super. Nie wiem, kiedy będzie kolejny vlog na kanale. Myślę, że niedługo, bo są wakacje. I tym pozytywnym akcentem odcinek kończymy. Więc jeszcze raz. Trzymajcie się, dużo zdrówka, przygód i miłych wakacji. Yo!